Szanowni Państwo, Szpital Świętego Wojciecha w Gdańsku na Zaspie, nomen omen na ulicy Jana Pawła drugiego, jak się okazuje, jest drugą Oleśnicą. Jak podaje Fundacja Życie i Rodzina, dokonuje się tam aborcji, między innymi przy wykorzystaniu chlorku potasu. I od tylko od lipca do września tego roku wykonano tam siedem aborcji, z czego dwie poprzez wstrzyknięcie tego śmiercionośnego środka prosto w serce dziecka. I o ile nawet w weterynarii nie wykorzystuje się chlorku potasu do, wyko- do uśmiercenia świadomych zwierząt, o tyle w otwartym i tolerancyjnym Gdańsku, jak widać, nie jest to żadną przeszkodą. Dodatkowo, drodzy Państwo, całej sytuacji no jakby dopełnia fakt, iż postać ordynatora oddziału położniczo-ginekologicznego jest dość kontrowersyjna, a w pewnych aspektach nawet szokująca. I dlatego Państwo, drodzy Państwo, musimy to powstrzymać, musimy to nagłośnić. Stąd Fundacja Życie i Rodzina organizuje pikietę informacyjną, a także publiczny różaniec dwudziestego pierwszego grudnia. To jest niedziela w samo południe, czyli o godzinie dwunastej na Alei Jana Pawła drugiego. Więc, drodzy Państwo, zapraszam, powiadomcie innych, prześlijcie ten materiał innym. Również tam będę. Zatrzymajmy to szaleństwo.